Cześć, z tej strony Szymon, witam na moim kanale, witam w kolejnym odcinku z cyklu Przeczytane z biblioteki. Jeśli podoba Wam się moja twórczość, zachęcam do subskrybowania kanału, także udostępniania, komentowania, polubienia. Będzie to dla mnie znak, że podoba Wam się to, co omawiam. Dzisiaj, teraz omówię nie komiks, ale książkę. Jest to książka Gwiezdne Wojny, czyli Star Wars, Wielka Republika, Próba Odwagi Justiny Ireland. Co to jest ta Wielka Republika? Ci, którzy nie wiedzą, powiem, że to jest taki projekt multimedialny łączący książki, komiksy, w przyszłości pewnie też gry komputerowe, który przedstawia okres w Gwiezdnych Wojnach dziejący się około dwieście lat przed pierwszym filmem, czyli przed Mrocznym Widmem. W galaktyce wtedy panuje pokój, Republika rządzi sporą częścią tej galaktyki, działa tam spokojnie Senat, jest, z tego co pamiętam, pani kanclerz, Rada, Rada Jedi ma się dobrze, współpraca między Republiką a Jedi jest bez, bezproblemowa. Symbolem, można powiedzieć, tej nowej Republiki, czy Wielkiej Republiki w zasadzie, nie nowej, tylko wielkiej, jest to, że powstaje latarnia Gwiezdny Blask na odległych rubieżach galaktyki. Ona ma być czymś w rodzaju symbolu, ambasady, gdzie najważniejsi przedstawiciele Republiki oraz Zakonu Jedi mają mieć swoich przedstawicieli. I to ma się koncentrować w ogóle całe życie, cała współpraca dla odległych rubieży, jeżeli chodzi o Republikę. Do tej pory w Polsce ukazało się kilka książek z tego cyklu, z tego okresu, nakładem wydawnictwa Olesiejuk, tak samo jak ta, oraz jeden komiks wydany przez Egmont. To była Wielka Republika tom pierwszy, Bez strachu. Omawiałem go już na jednym z poprzednich filmów. Komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej, znaczy komiks tamten też. Komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej. Książkę tą też wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej. Tak samo jak komiks Bez strachu, tak samo tą książkę wypożyczyłem w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. To o czym jest ta książka? Ona jest, można powiedzieć, bezpośrednią kontynuacją albo nawiązuje do wydarzeń, które miały miejsce w Światłu Jedi, czyli pierwszej powieści, pierwszym, pierwszym elemencie Wielkiej Republiki. Książkę też czytałem z biblioteki, też z Osiedla Słonecznego. I tak, tam były problemy z tą latarnią Gwiezdny Blask, nie udało się jej uruchomić i pojawiły się, nazwijmy coś takiego jak wynurzenia, czyli nagłe wyskoki z nadprzestrzeni, że poruszając się w nadprzestrzeni można było mieć jakieś, zetknąć się z jakimiś odłamkami. I to jest takie, powiedzmy, zagrożenie, które Cały czas wisi nad Republiką, bo do końca, czy nad galaktyką nawet sam, ponieważ nadal do końca nie wyjaśniono przyczyn tego zjawiska. Jest podejrzenie, czytelnik wie, ale sama Republika do końca tego nie wie, Jedi próbują to odkryć. Natomiast ta książka to jest powieść młodzieżowa w zasadzie, która koncentruje się na kilku niedojrzałych do końca jeszcze bohaterach. Mamy tutaj rycerkę Jedi, i tutaj imię muszę powtórzyć sobie, Vernestra Vaught. Ona jest świeżo pasowaną rycerką. Nie jest już padawanem, ale jest rycerką. Do tego mamy padawana Imri oraz Avon i jak jemu było na... Doherty, czy jakoś tak mu na imię. No i w każdym razie ci bohaterowie zostają uwikłani w przygody, których się, krótko mówiąc, nie spodziewali, ponieważ miałaby to być rutynowa podróż na w takim luksusowym statku kosmicznym, można powiedzieć, liniowcu, gdy nastąpiła katastrofa. No, katastrofa i oni musieli się ewakuować i generalnie coś, co było taką spokojną wycieczką, kiedy zajmowali się swoimi sprawami, nagle muszą walczyć o przetrwanie. Lądują na nietypowej planecie, gdzie muszą poznać jej ekologię, co mi się bardzo podobało, żeby po prostu przetrwać, nauczyć się, co są ich mocne strony, słabe strony. Bardzo podoba mi się przedstawienie tutaj Jedi. Podoba mi się dlatego, że nie jest to takie jednoznaczne i oczywiste, że powiedzmy mistrzowie są super doskonali i Jedi są bezproblemowi, bez takich, bez ułomności. Nie. Tutaj mamy sytuację po pierwsze główną bohaterkę, rycerkę Jedi i podoba mi się, że to jest takie podkreślenie tego stopnia w zakonie. Czyli mamy najpierw młodzików, później mamy padawanów przydzielonych do mistrzów, później mamy rycerzy Jedi, czyli samodzielnych Jedi, następnie mamy mistrzów, którzy szkolą, i członków Rady Jedi, czyli mistrzów członków Rady Jedi. Tutaj główna bohaterka jest na tym średnim stopniu, czyli rycerka. Jest jeszcze padawan, czyli Imri, i widać różnicę w postępowaniu między rycerzem Jedi a padawanem Jedi. Ktoś, kto skończył szkolenie, jest samodzielny, a ktoś tego szkolenia nie skończył. Jest to bardzo fajnie przedstawione. Postacie są wyraziste i fajnie, bo każda ma coś do pokazania w sobie. Każda ma jakąś drogę, jakąś przygodę, jakąś historię. Ta czwórka głównych bohaterów, oni się od siebie różnią, ale nie są bezosobowi, że tak określę. Każdy ma swoje pragnienia, swoje, miał swoje marzenia, swoje dążenia. Każdy, każdy musi się czegoś nauczyć w tej przygodzie.
No, Próba Odwagi. W sumie tytuł jest adekwatny. Jak to się łączy ze światem Jedi, już powiedziałem na początku, że są nawiązania na po-, do tego, co się wydarzyło w tamtej książce. Czy to się łączy z tym komiksem z Wielkiej Republiki wydanym przez Egmont? Tak. W zasadzie postaciami troszeczkę. To się mówi na to cameo, czyli na chwilę wystąpiły postacie z tego komiksu, ale na chwilę to nie ma jakiegoś większego znaczenia czy fabularnego, ale, bo to mogło być dowolna inna postać, ale to pokazuje, że to jest jednak ten sam świat, to samo miejsce i fajnie, bo można tę pozycję czytać całkowicie niezależnie. Ja jestem zadowolony z przeczytania tej książki, mimo że jestem no, sporo starszy niż zakładana grupa docelowa nastolatkowie. Czyta się to szybko, wygodnie. O, ten bohater nazywa się, ma na imię Honesty. Właśnie. Przyjemnie się, przyjemnie się to czyta. Poszerza nam to troszeczkę wiedzę odnośnie tego czasu właśnie tej Wielkiej Republiki, a jestem tego fanem. Trzy pozycje, które do tej pory czytałem z tego okresu, bardzo mi się spodobały. Podoba mi się to przedstawienie galaktyki i rycerzy Jedi jako tych prawdziwych strażników pokoju, tych opanowanych, dążących do, do perfekcji, tych, którzy stoją na straży jakiejś pomocy, którzy najpierw zajmują się ratowaniem. No, w świetle Jedi jedna z najfajniejszych akcji to było to, jak było po prostu katastrofa chyba jakiegoś statku kosmicznego i było wezwanie eskadry Jedi na pomoc. To po prostu było i natychmiastowe działanie, takie fajne przedstawienie, że Jedi są do pomocy przede wszystkim. Komu mogę polecić? Przede wszystkim każdemu miłośnikowi Gwiezdnych Wojen. Nawet jeżeli jesteś starszy niż zakładana grupa docelowa, czyli masz troszeczkę więcej niż te kilkanaście lat, i tak moim zdaniem warto, jeżeli jesteś miłośnikiem Gwiezdnych Wojen, przeczytać tą historię. Jeżeli wsiąknąłeś i zainteresował Cię okres Wielkiej Republiki, High Republic, czy jak to się nazywa, tak, Wielkiej Republiki, to warto to przeczytać. Tym bardziej, że możesz podejść do biblioteki sobie wypożyczyć. Nie przejmuj się tym, że teoretycznie jest to powieść młodzieżowa. Fajnie to się wszystko zazębia. Jeżeli tylko biblioteka będzie miała coś więcej z tego okresu, z chęcią poczytam. Postacie są właśnie fajne. Te, yy, czcionka jest bardzo wygodna do czytania. Powieść nie jest strasznie długa, więc to też nie jest... Nie trzeba... Nie jest to ciężka. Jest to taka miękka okładka, taka fajna książka na kilka dni, na takie miłe spędzenie czasu. Ja ze swojej strony polecam i jestem bardzo zadowolony. Zapraszam w ogóle do biblioteki w Bielsku Białej na Osiedlu Słonecznym. Tam jest sporo książek z Gwiezdnych Wojen, troszeczkę komiksów z Gwiezdnych Wojen, w tym nawet pozycje anglojęzyczne. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, i to są naprawdę fajne pozycje. To taki, co prawda z legend, ale naprawdę, naprawdę przyjemne, bo są takie omnibusy. Więc jeszcze raz zachęcam, polecam. Do następnego razu. Cześć.